Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować sterownik, termostat czterokanałowy z nastawami czasowymi, niezależnie dla każdego kanału. Cóż jeszcze? Oczywiście alarmy, wartości zadane i histereza w dziesiątych stopnia. Może zaprezentuję, pokażę, jaka jest płyteczka. <clears throat> Płytka jest z pięcioma triakami. Zaraz wytłumaczę, dlaczego z pięcioma. Jest ich pięć. Bateria podtrzymująca zegarek, trzyprzyciskowa, na podkładzie Atmega trzysta dwadzieścia osiem. Do sterowania ma- manipulator, czyli impulsator, jeżeli ktoś to, to tak woli. E, cztery D S-y, osiemnaście B dwadzieścia. Ok, to może wstępnie na tyle. Eee, może opiszę, co jest na wyświetlaczu. Dobrze? O, moja miara się przewróciła. Eee, oczywiście zegarek. Informacja, sterowanie czasowe, których do kanałów w tym okresie dotyczy. Termostat A, termostat B, termostat C i termostat D. Może wejdę w nastawy pierwszego termostatu. Trzy pozostałe są identyczne. Termostat A. Może przybliżę. dwadzieścia siedem przecinek osiem jest to obecna temperatura na czujniku D S osiemnaście B dwadzieścia. Wartość zadana trzydzieści sześć przecinek zero. Histereza dwa stopnie oraz alarm czterdzieści. Literka T oznacza, czy dany termostat ma działać, czy nie, czyli włącz, wyłącz. Taka funkcja. Trzecia linijka. trzydzieści sześć kropka zero kreseczka dwa kropka zero. To jest obecnie, to jest, są to nastawy, które są, na których obecnie termostat działa. Za chwileczkę dojdziemy do tego, wytłumaczę dalej. Tryb chłodzenie lub grzanie. I tu jest tak nagmatwane trochę na dole, ale niestety z tytułu braku miejsca na wyświetlaczu, mimo to, że jest duży, żeby nie rozszerzać po wielokroć menu.
Godziny, minuty to jest od, godziny, minuty to jest do. Z wartość zadana trzydzieści cztery kropka zero, H histereza trzy kropka zero, czyli w godzinie zero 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 jeden do godziny zero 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 dwa ma nastąpić załączenie histerezy trzydzieści cztery, e, przepraszam, zadanej trzydzieści cztery i histerezy trzy. Poza tą godziną nastawy będą następujące: trzydzieści sześć stopni zadana oraz dwa stopnie histerezy, tak jak jest tu opisane. Kanał B, kanał C, kanał D oraz ostatnia wartość to jest taka czysto informacyjna, włącz, wyłącz podświetlanie oraz out signal A B C D. Właśnie ten dodatkowy piąty triak załączany jest wtedy, gdy którykolwiek z czterech kanałów termostatu jest załączony, niezależnie od temperatur. Jest to dodatkowe sterowanie innego urządzenia. Układ, e, projekt powstał na zamówienie, więc nie będę wnikał, do czego to tam będzie służyło. Może tak, zmienię sobie zegarek, godzinę może zero zero, teraz zero. Sterowanie czasowe mamy o godzinie zero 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 jeden. Sekundy muszą dojść do wartości wyższej, do jednej minuty. Mamy sterowanie czasowe w tym czasie jest dla kanału pierwszego i drugiego, czyli dla kanału A i B. Czyli mamy jedną minutę. Tak, jest jedna minuta załączenia, druga minuta wyłączenia dla kanału A. Dla kanału B jest pierwsza minuta oraz trzecia wyłączenie. Może użyję lutownicy, żeby delikatnie podgrzać czujniki. O, przekroczyłem wartość czterdzieści, czyli załączył się ARM. Przekroczyłem wartość trzydziestu sześciu, e, załączył się termostat. Ale dla kanału drugiego, czyli nie pierwszego, jest czasówka, czyli mamy trzydzieści cztery. Może jeszcze raz wrócę. Zwrócą Państwo uwagę na trzecią linijkę nastawy.
Hmm, może tak zero. E, inaczej tak. Hmm. Ja sobie się posłużę kombinacją godziny. Niech będzie jeden. Oraz może cofnę sobie sekundy. Mamy końcówkę cza- wartości czasowej. Wchodzę w nastawę. Mamy odczyt trzydzieści cztery i trzy, czyli czasówka trzydzieści cztery oraz trzy. Za chwileczkę powinno się zmienić, proszę zwrócić uwagę. Mamy trzydzieści sześć i dwa. I z takimi nastawami obecnie termostat działa. Może tak w międzyczasie wejdę w nastawy. Plus, minus, alarm, ustawianie godzin, ustawianie minut, ustawianie godzin dla wyłączenia i ustawianie minut dla wyłączenia, zadana oraz histereza. Tryb chłodzenia lub grzania. Pokazała się gwiazdka, że dany kanał został załączony. W trybie chłodzenia nie ma, dlatego że e, mamy obecnie trzydzieści sześć i cztery, a na termometrze mamy dwadzieścia osiem, a może zaprezentuję. Załączę grzanie, czyli ma nam grzać obecnie do trzydziestu sześciu i czterech i się wyłączyć ma. Gwiazdka zginie nam, zginęła. W trybie grzania zmienia się również tryb działania alarmu. Jeżeli temperatura jest niższa od alarmu, zostaniemy o tym poinformowani sygnałem dźwiękowym.
Zejdę poniżej trzydziestu, około trzydziestu stopni. O, i nie ma alarmu. Przejdę szybko. Jeżeli spadnie nam temperatura poniżej trzydziestu stopni, załączy nam się alarm. Informacja o alarmie jest na wyświetlaczu głównym. Bardzo proszę, jest dzwoneczek przy literce A. Zwiększę temperaturę. Dzwoneczek przestaje. Oraz jeśli jeszcze podgrzeję do trzydziestu sześciu i czterech, zginie nam gwiazdka, czyli dany kanał zostaje wyłączony w tym trybie. Ok, to byłoby chyba na tyle. Czy coś jeszcze? Oczywiście wszystkie nastawy są zapamiętywane po sygnale dźwiękowym. Może to zaprezentuję. Zmieniłem o jeden wartość. Wychodzę z menu. Sygnał dźwiękowy będzie za chwileczkę. Mieliśmy sygnał dźwiękowy. Nastawy zostały zapisane. Sterowanie czasowe, e, zginęło nam z tego tytułu, że nastawy zostały zapisane, a są pobierane z pamięci. Czyli została wartość zapisana oraz odczytana. To, że wartość termostatu pierwszego jest, bo została zmieniona bodajże chyba do pięciu, nie, do czterech minut. E, dlatego sterowanie czasowe przy zmianie zegarka nam się zmieniło. Może uruchomię termostat od początku. Sterownik, informacje, moje informacje, szukanie czujników, podłączono cztery. I tyle czujników jest podłączonych. Może odłączę jeden z czujników, na przykład czwarty. O, mamy zero. Czujnik pierwszy. Czujników podłączono trzy.
Czujników podłączono dwa. Teraz załączam wszystkie czujniki. Czujników podłączono cztery. Zmienię tryb pracy z grzania na chłodzenie. Ok. Może jeszcze zmienię temperaturę alarmu, bo zaraz będzie krzyczeć. O, i chyba to byłoby wszystko. Czy coś jeszcze? Właśnie. Wartość zadana termostatu podstawowego jest do stu dwudziestu pięciu stopni. Czujnik odczytuje nam sto dwadzieścia siedem przecinek dziewięć. Histerezę mamy ustawialną do pięćdziesięciu stopni oraz alarm do stu dwudziestu pięciu stopni. Te wartości są troszeczkę ograniczone dla nastaw czasowych, z tytułu, że nie mamy miejsca dla wartości zadanej i histerezy, ażeby wyświetlić na przykład dodatkową cyfrę dla zadanej. Zostało to ograniczone do wartości dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć zadana dla czasówki oraz dziewięć przecinek dziewięć histerezy dla czasówki. To jest takie niewielkie ograniczenie. Cztery niezależnie działające kanały termostatu. Piąty triak załącza się wtedy, gdy którykolwiek z kanałów steruje. Ok. Serdecznie oczywiście zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka imex kropka elektroda kropka e u ukośnik galeria. Podam jeszcze telefon kontaktowy do siebie pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć. Mam na imię Grzesiek. Jeśli masz pomysł na inny termostat z innymi nastawami do indywidualnych potrzeb, oczywiście kontaktuj się ze mną drogą mailową lub pytania telefonicznie. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Grzesiek.